Zobaczcie, co ciekawego w Nowej Niedzieli Młodych. 18. już numer Niedzieli Młodych stawia wiele ważnych pytań oraz szuka na nie odpowiedzi. Czy bezrobocie jest wilczym biletem ku lepszej przyszłości? Od czego zacząć szukanie dobrej pracy? I dlaczego nieustannie powinniśmy od siebie wymagać i ćwiczyć w sobie cnoty męstwa, sprawiedliwości i roztropności? Na te pytania znajdziecie odpowiedź, czytając artykuł Paszport do nieba na stronie drugiej i trzeciej. Na kolejnych stronach Niedzieli Młodych przeczytacie dwa świadectwa młodych dziewczyn, Kasi i Patrycji, które w swoim życiu doświadczyły niestety boleśnie konsekwencji emigracji. O samotności, tęsknocie i poszukiwaniu drogi do szczęścia przeczytacie w tekście Emigranci. Papież Benedykt XVI powiedział, że kapłan to specjalista od kontaktu człowieka z Bogiem. Ja się z tym stwierdzeniem w zupełności zgadzam i nie wyobrażam sobie życia bez kapłanów i ich pomocy w odkrywaniu Chrystusa i naszej wiary. A wy? W Nowej Niedzieli Młodych dowiecie się, czy i dlaczego potrzebni są kapłani, skąd się biorą księża i jak możemy pomóc młodym ludziom w rozeznaniu ich powołania. Na te pytania odpowiedzi szuka ksiądz Konrad Cygan. Na koniec przypominam Wam, że Niedzielę Młodych otrzymacie bezpłatnie co tydzień wraz z tygodnikiem katolickim Niedziela. Jeśli chcecie przeczytać archiwalne artykuły, zajrzyjcie na naszą stronę internetową. Tam również możecie komentować i wyrażać swoje opinie na temat Niedzieli Młodych. Zajrzyjcie do nas również na Facebooka i koniecznie powiedzcie o nas swoim znajomym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.